Jest fakt dobry, że wziąłem Fotona w sumie, bo...
Dobra, uwaga, będzie fajnie.
Dobra.
Oni mają Icebringera tylko.
Icebringer, no
Ale dwóch healer, tego, ale healera mają dobrego. Artificera.
Oni mają dobry, dobry team. Bo mają duży damage. Chociaż mają małą kontrolę. Nie, dobra, mają kontrolę tym.
Kontrolę mają też dużą w miarę.
No. Ale tylko Icebringerem, bo Peacemaker nie ma dużej kontroli.
Ale ma.
Artificer ma na ulcie. Ja pierdzielę, co to jest za team zbalansowany, my tego nie wygramy. Mam nadzieję, że Kraken coś ogarnie przynajmniej.
Po co ja mam to nagrywać?
Tak.
Chcesz nagrać swoją kurwa porażkę?
Tak.
Tak.
To nie chodzi, że porażka, tylko o fajny mecz. To będzie...
Będzie ciekawie.
No, to będzie jeden z fajniejszych meczy ostatnich paru lat. Tak serio to nie.
Będzie...
Ale my nie mamy takiego ładnego.
Zostaniemy wydymani.
No bo nie ma Bluka retarda.
Blue.
W sumie nikt nie napisał, że gramy, więc... <laughs> Ja nawet nie powiedzieliśmy im good luck, have fun, ale jesteśmy...
Przecież nas ściągną na hita, nie?
Oni też w sumie nie powiedzieli, to zostałem ci trasa.
A wiesz co jest najlepsze? Że ich jest łatwo wyciągnąć.
Co oni robią? A, górą jadą.
Idę dołem, a ty górą.
Uważaj. Jestem słońcem, ty wichurą, ogniem ja, wodą ty.
Wiesz co? Oni nie są aż tacy dobrzy.
Słońcem ja, ty ronisz łzy. Idę dołem, a ty górą. Jestem słońcem. Właśnie zdechłem. <laughs> Ja pierdzielę, myślę, że to będzie jakiś...
Jak mam być szczery, to było łatwiej niż się spodziewałem.
Ja, ja bez kitu, ja wpadłem w tą... W tą... X D. <laughs> Oni się tam nie tiltują teraz już.
Ej, pa, ej, pa, patrzcie, my jeszcze tak równo napisaliśmy, że był taki spadek w dół równy, nie?
O.
Bo ty masz najdłuższy nick, Elvis ma taki średni, a mam najkrótszy.
Ja mam Pantari.
Jeszcze, jeszcze na końcu, jeszcze na końcu byłby Bluk, nie?
Bez kitu.
Oszedł, oszedł. Dobra, teraz to mnie chwycili.
Yy. Dostałeś?
Dobra, tak coś dostałem.
Do góry.
Tak.
Git.
Oła. A dobra, nikt za mną nie jedzie.
O, uwaga, Icebringer.
Shit, to man.
O, ty już P masz, chłopie. Się szybciej leczysz.
Bo...
Już nie wiem co.
<laughs> No bo jadę z dobrym healerem.
No ja tutaj dużo heala nie mam generalnie.
Ale healujesz mnie, kiedy tego potrzebuję.
Jebudu.
Myślałem, że teraz cię będą bili, czy coś. O, tutaj uwaga, jest Peacemaker.
No właśnie czekałem, zarobię.
Dobra, robi. Dobry robi. No ja nie mam kontroli tutaj w ogóle. This is easy, nie?
Co się, co się stało?
<laughs>
Ale patrz, jak to ładnie wjebałem między ich.
Co się, co się stało? Ich dwóch właśnie zabiłeś, czy co?
Tak. No bo jak oni są w tej, w tej obrębie, to zabija.
Jak, jak się spację trzyma.
Aha.
Znaczy jak spację tylko trzymałem, nie?
Nice.
Znaczy no tak, jak trzymasz spację i jesteś w tą obrębie.
Ja cztery tysiące damage'a nastukałem.
Ja pierdzielę, myślę, że będzie jakiś cięższy mecz czy coś, bo widziałem ramki jakieś hardkorowe z dwóch lat temu.
No.
Jakiś team ogarnięta tu. Nie!
O, shit, o, shit. O, shit.
Ło, dobra, dawaj, jedź góra.
Spokojnie.
Dobra.
Oła.
Troszkę poszło chwilę, ale...
Wiem. Zajebiście. Oła. Dobra, o właśnie.
S, robi puściłem.
Jebo to.
O, nie zdążę dechać.
No.
Mm.
Typ, typ ma low, lowa, lowa, lowa.
O fuck. My tą piłkę walczymy. Ja mam ją na razie.
No już nie, nie, nie,
Wyjedziesz po nią?
No, ja już myślałem, że dojeżdżę do przodu.
Czy... Nie, Peacemaker.
Uważaj, idzie typ.
Ja... O, fucking.
Łe.
Fuck. Co tu się podziało troszkę?
Mm.
Za bardzo się teraz już bawimy chyba z nimi.
Zaczęliśmy się bawić za bardzo. No.
Może to był celowy zabieg.
Dobre. No, mogłeś to puścić.
E, za blisko są, tak mi się wydaje. Dobra, łap.
O.
Albo nie, nie za... Dobra, nie na zakręcie.
No nie.
Nice, dobra.
No.
Nie mogę puścić. O, dobra. Bez kitu, jak, jak jestem na E, to chyba nie mogę podawać ani strzelać.
Dobra.
Jezu. Ja pierdzielę, patrzyłem, że cały team teammate, ale myślę, ja
No ja też tak myślałem, że taki kurwa z team. A my ich w trójkę porobiliśmy.
Fuck off.
Mhm.
To było do mnie, bo napisałem S.
Ja też napisałem S na początku.
A to nawet nie widziałem.
Bo na buzi tam.
Tylko ja byłem taki honorowy, napisałem G G tylko.
Tak.
Spoko.